Witamy serdecznie w naszym showroomie All Windows Group. Zapraszamy na wspólny spacer, w którym zobaczycie najnowocześniejsze rozwiązania w dziedzinie stolarki otworowej oraz rozwiązań smart home. Znajdujemy się w strefie okien, gdzie można zobaczyć różnorodność dostępnych modeli. Każde z przedstawionych rozwiązań, od tradycyjnych po nowoczesne, ma swoje unikalne cechy i zalety. Wyróżniają się przede wszystkim doskonałą izolacyjnością termiczną i akustyczną. Przejdźmy teraz do strefy drzwi zaprojektowanych z myślą o bezpieczeństwie, estetyce i funkcjonalności. Mamy tu różne modele, zarówno klasyczne, jak i zyskujące w ostatnich latach na popularności drzwi pivotowe, które dokładnie omówimy już w naszym kolejnym odcinku. Showroom All Windows Group jest wyposażony w najnowsze rozwiązania inteligentnego domu. To miejsce, gdzie technologia spotyka się z wygodą. W naszym showroomie można przekonać się, jak zintegrowane systemy automatyzacji pomagają uprościć codzienność, zwiększyć bezpieczeństwo oraz oszczędzać energię. A to wszystko za pomocą jednego kliknięcia. To tylko przedsmak tego, co znajduje się w naszym showroomie All Windows Group. Każdy znajdujący się w nim produkt został starannie wyselekcjonowany, tak aby pokazać nasze możliwości produkcyjne oraz innowacyjne rozwiązania inteligentnego domu. Zapraszamy do odwiedzenia nas osobiście w Nysie. Dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami. W następnym odcinku przyjrzymy się bliżej naszym drzwiom pivotowym. Do zobaczenia.